Chciałabym Wam przedstawić nowy program ułatwiający pracę osobom, które zarządzają flotą pojazdów. Nazywa się Planer Transportowy i został stworzony mając szczególnie na uwadze spedytorów czy dyspozytorów w firmach transportowych. Jest on jednak na tyle elastyczny, że nadaje się również do planowania pracy każdego rodzaju sprzętu, co zobaczycie w dalszej części prezentacji. Na początek, każdy użytkownik loguje się swoim adresem e-mail, co jest bardzo istotną kwestią, gdyż na tego właśnie maila zostają przesyłane powiadomienia generowane przez program oraz oczywiście indywidualnym hasłem. Już na pierwszy rzut oka widać barwną paletę kolorów. Każdy z wprowadzonych przejazdów oznaczony jest kolorem przypisanego do niego użytkownika. Dzięki temu wystarczy jeden rzut oka, aby wiedzieć, który ze spedytorów odpowiada za dany transport. Planer został oparty na tabeli w formie kalendarza. Na górze mamy wyszczególniony rok, miesiąc, dzień i co ważne dla osób planujących transporty, również numery tygodni. Po lewej stronie wykaz wszystkich zestawów lub pojazdów, którymi zarządzamy. Planowanie przejazdów jest bardzo proste. Wystarczy wybrać zestaw, któremu chcemy przypisać przejazd i kliknąć w dowolny dzień na jego osi czasu. Otworzy nam się automatycznie okno, w którym znajdują się pola do wypełnienia. Wpisujemy tam te dane, które będą widoczne na pasku przejazdu. Aby zapisać przejazd, musimy wypełnić tylko dwa pola obowiązkowe, czyli wyjazd oraz przystanek końcowy. Datę ustawiamy w tym wypadku ręcznie, ale łatwiej i szybciej dodamy przejazd, zaznaczając na osi czasu bloki, odpowiednio rozciągając pasek przejazdu. Tak zazwyczaj planują nasi klienci, aby było szybko i sprawnie. Jak najmniej klikania. Pozostałe pola można uzupełnić lub pominąć, ponieważ nie są one obowiązkowe. W taki oto łatwy i szybki sposób mamy zaplanowany przejazd dla naszego pojazdu. Co ważne, system sam pilnuje, aby jeden kierowca był zaplanowany tylko na jedną trasę w tym samym czasie, a wybrany samochód mógł realizować również tylko jedno zlecenie. Ale uwaga! Co jak samochód lub naczepa się zepsuje, czy też kierowca się rozchoruje? Planer jest gotowy, aby pomóc w takich przypadkach i do danego zlecenia z łatwością podmienimy naczepę czy kierowcę na aktualnie dostępne. Prawie każdy z użytkowników może dowolnie modyfikować przejazdy, niezależnie czy są one wpisane przez niego czy innego użytkownika. Warto tutaj wspomnieć, iż mamy trzy rodzaje użytkowników z różną możliwością dostępu do planera. Obserwator to użytkownik o najmniejszych prawach, może on jedynie podglądać tabelę przejazdów, jednak nie może wprowadzać żadnych zmian.
Operator ma możliwość wpisywania i modyfikowania przejazdów, swoich jak i innych użytkowników, urlopów czy zakazów. Natomiast administrator ma nieograniczone możliwości łącznie z dodawaniem, usuwaniem użytkowników, pojazdów czy zestawów. Jak już wspomniałam, każdy z operatorów może dowolnie modyfikować lub usuwać przejazdy, jednak nie pozostanie to bez śladu. Jeśli kolega, koleżanka wprowadzą jakiekolwiek zmiany w waszym przejeździe, system automatycznie wygeneruje informację kto, co i kiedy zmienił i natychmiast prześle wam taką informację na maila, tak, na tego, którym się logujecie. Utworzyliśmy już przejazd dla naszego zestawu, został on zmodyfikowany lub nie. Zbliża się termin załadunku, więc czas na przesłanie awizacji do klienta. Zazwyczaj potrzebujemy numery rejestracyjne zestawu oraz dane kierowcy. Doskonale wiecie, ile trwa znalezienie numeru dowodu osobistego kierowcy, jeśli nie mamy dokumentu pod ręką. Planer transportowy kropka p l bardzo nam to ułatwia. Wystarczy najechać myszką na odpowiedni przejazd i natychmiast pojawia nam się chmurka ze wszystkimi potrzebnymi nam danymi, zarówno zlecenia, zestawu, jak i kierowcy. Wystarczy kliknąć w napis do schowka, wkleić w maila i voila! Nigdy nie było to takie łatwe i szybkie.